Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Klan Graczy. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam unboxal z yy, paczki, którą dostałem od Bartka. Ale niestety już próbowałem nagrać yy, unboxal, ale niestety okazało się, że mój program do montowania nie odczytuje pliku, którym nagrywałem, więc musiałem zmienić. Więc jest już otwarte jak coś. W środku znajduje się tak. Koszulki. Wiem, że, że są już cztery koszulki. Myszka Tracer y, Tomahawk, czy jakoś tak. To ona jest specjalna do gamingu. Opis będziecie mieć tej myszki w opisie. I wszystkie dane. O, ktoś kosi trawę, nie wiem czemu. Widzimy jeszcze. Jeszcze przełożę mikrofon, ja cię nie mogę. Tak. Myszka wygląda tak. Teraz otworzymy. O, się już rozerwało pudełko. Zaczynamy najpierw od myszki. Potem przejdziemy do tego, co tam jest w środku. Więc to mogę wziąć. O. Jeszcze muszę wyciągnąć ten kabel. Na to za chwilę. Dobra, myszka wygląda tak. Producent to jest Megabyte spółka z o o. Widzicie? Spróbuję to tak jedną ręką wyciągnąć, ale nie jestem pewien, czy wyciągnę. Nie, raczej nie wyciągnę. Dlatego wezmę przerwę nagrywanie. Myszka już po wyjęciu wygląda tak. Najpierw od U S B zaczniemy, chociaż to nic nie jest. O, nawet złoto na tym jest. O. Fajne ma nawet wejście. Ile ma może, ile ma metrów kabelek? Leci się metry. Metrów to nie, ile centymetrów ma. Yy, nie piszę.
Tu piszą, bym musiał zobaczyć. Myszka, nie wiem, co to oznacza. To i te przyciski chyba to trzeba przypisać, ale nie jestem pewien. Trochę światło trzeba dać. Dobra, zobaczymy, jak działa. Działa, znaczy się działa jak normalna myszka. Nie chcę Bandicamy włączać. No, nawet szybko idzie. No teraz robi zoom dopiero. Jak widzicie, myszka yy, świeci. Można zmieniać kolor. To jest niebieski. Można zmieniać na niebieski, yy, różowy. To nie wiem, jaki to jest kolor. No to jest nawet podświetlenie niebieskie. Tego to nie widziałem. I czerwone. Ja się ustawię niebieskie. Mi się podoba niebieski. O, tutaj nawet widzicie z orange, podkładka. Nie wiem, kiedy to wziąłem. Dobra, zaczynamy. Teraz zobaczymy, co jest w tym. Widzicie, folia bąbelkowa. Trochę się pobawię. Hmm. Dobra. Adres, adresu wam nie, po, nie podam na, bo ponieważ możecie wziąć i wysłać różne rzeczy, płatne lub niepłatne, więc yy, nie podam. Tutaj znajduje się płytka z bodajże muzyką, której niestety, ale nie umiem otworzyć na komputerze, ale podam wam linka do tego, żebyście mogli to posłuchać. No więc tak, za niedługo się yy, pojawi filmik z Sniper Elite trzy, czy jakoś tak, więc zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, żeby wam jakiś film tam nie uciekł, odcinek jakiś, więc dziękuję, do widzenia, cześć.